Hej, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać idealną alternatywę hybryd i żeli dla osób alergicznych, które mają alergię na hybrydy, na żele, na akryl. I są to paznokcie tytanowe firmy Kabos. Ja akurat sobie kupiłam po prostu, wiecie, firmy Kabos, ponieważ yy, no na YouTubie znalazłam troszkę po prostu filmów o tym. No wiecie, trzysta złotych, ponieważ ten, ten zestaw kosztuje trzysta złotych. Ja go sobie sama kupiłam, to nie jest film sponsorowany. E, sama go sobie zakupiłam. I wiecie, no trzysta złotych, żeby kupić na próbę. Nie byłam pewna, czy nie wyjdzie mi ta alergia, czy nie wyjdzie mi to uczulenie na hybrydy. Ponieważ uczulenie na hybrydy może być... Wiecie, ja nie jestem lekarzem, ja to nazywam po prostu swoim językiem. Uczulenie na hybrydy może być bardzo silne, takie jakie ja miałam, a może być po prostu takie, wiecie, ta, takie sobie, gdzie po prostu można używać niektóre marki hybryd. Ja nie mogłam używać naprawdę niczego. Oczywiście nie próbowałam w życiu wszystkiego, no bo wiecie, no nie będę marnowała tyle pieniędzy na to. Ale próbowałam naprawdę dużo różnych firm, dużo różnych marek i po każdym wychodziły mi jakieś reakcje alergiczne. Nawet ostatnio właśnie na tym kanale robiłam paznokcie akrylowe i było wszystko naprawdę super przez pierwsze dwa dni. A i tak później tutaj, wiecie, te wały dookoła paznokciowe zaczęły się robić czerwone, wychodziły mi jakieś pęcherzyki i tak dalej, i tak dalej. Ten paznokieć zrobiłam już sobie szybciej, wczoraj. I naprawdę jeszcze przez przypadek zalałam skórki. No ale naprawdę nie ma żadnej reakcji alergicznej, żadnej. Nie czuję nawet lekkiego swądu czy pieczenia, naprawdę nic. Także no, pokładam w tym naprawdę duże nadzieje. No i tak jak mówiłam, zestaw kosztuje trzysta złotych. W skład zestawu wchodzą zapasowe trzy pędzelki.
Pędzelek puchaty do omiatania potem tego pudru. E, trzy pudry. Pierwszy jest to kolor zero jeden Clear. Później mamy numerek zero siedem Nude. Następnie mamy zero siedem Neutral. Ja mam właśnie tą dziesiątkę Natural na, na moich paznokciach, ponieważ ten zero siedem Nude jest po prostu troszkę bardziej różowy. Nie jest dużo bardziej różowy, ale jednak troszkę. Mm, aczkolwiek no na pewno są zwolennicy nude'ów w kolorze różu. Ja wolę taki w kolorze, wiecie, brązu. Do tego mamy pięć płynów, pięć kroków. Pierwszy jest to po prostu primer. Następnie mamy bazę. E, nakładamy bazę, następnie moczymy paznokieć w proszku, który sobie wybieramy. Mm, omiatamy ten proszek, otrzepujemy i używamy aktywatora. Następnie znowu powtarzamy czynność, czyli używamy bazy, proszku i aktywatora. Znowu omiatamy, możemy sobie w międzyczasie jeszcze też spiłować, jeżeli tam mamy jakieś, wiecie, nierówności. Ja mam na przykład trzy warstwy w tej chwili, możecie zobaczyć, że nie są jakoś bardzo grube, ale, mm, ale na pewno będą po prostu utrwalone. Następnie, jeżeli uznaliśmy, że już nam to wystarczy, to należy spiłować albo wypolerować bardziej płytkę paznokcia, bo wiadomo, jakieś nierówności zawsze są. Więc ja użyłam po prostu e, grubszej polerki. Gdy skończyliśmy piłowanie, to używamy top żel. Nie jest to typowy żel, aczkolwiek mogę to porównać do takiego po prostu bezbarwnego lakieru. Mi się wydaje, że paznokcie się wystarczająco ładnie błyszczą. Także tak, tutaj mamy jeszcze dos-, dokładnie opisane krok po kroku, jak należy wykonać sobie to zdobienie. Może jeszcze nie do końca powiedziałam, jak się nazywa ten zestaw. To jest zestaw, mm, to jest manicure tytanowy zestaw startowy Magic Dip System. E, no i właśnie pod tą nazwą Ma-, Magic Dip System, e, możecie znaleźć po prostu mm, te właśnie pudry też potem tytanowe, ponieważ potem na stronie Kabos można sobie dokupić, e, same pudry albo też, e, same płyny. Wiem, że pudry kosztują pięćdziesiąt złotych, płyny nie do końca, płyny się nie patrzyłam, ile kosztują, ale jeden puder kosztuje, e, pięćdziesiąt złotych. To naprawdę idealne dla alergików, nawet dla takich drastycznych alergików, jakim ja byłam, gdzie naprawdę nie mogłam mieć styczności z niczym, nawet jeżeli ktoś miał paznokcie hybrydowe i ja złapałam tego kogoś za rękę, to mi wyszła reakcja alergiczna, dlatego ja miałam naprawdę no grubo, grubo. Mm, więc tak, z tego Kabosu no jestem jak najbardziej za-, zadowolona. Tak więc paznokcie mam już przygotowane, jak widzicie, jednego sobie zrobiłam na próbę.
Tutaj jest druga ręka. Tak, paznokcie mam przygotowane, mam przyklejone tipsy i mam je wypiłowane. Więc teraz cleaner, wacik bezpyłkowy i tylko przecieram. Skórki też sobie odepchnęłam, więc na tym jednym paznokciu jak spróbowałam, to wychodzi, że ta metoda jest naprawdę dla alergików idealna. A tutaj mam może jeszcze kolory Wam pokażę. To jest kolor nude, to jest kolor neutral. I jak widzicie, ten kolor nude jest taki bardziej różowy. Neutral jest taki bardziej naturalny. I ja też będę używać tego neutral. Nie, przepraszam, nie neutral, a natural. Przepraszam, numer dziesięć. Nude ma numer zero siedem. Widzicie, też w tyle rozpaliłam sobie w piecyku. Nie jest chłodno, ale uważam, że mogłoby być bardziej przyjemnie. Najpierw idzie krok e, pierwszy i to nakładam wyłącznie na moją płytkę paznokcia. No i ten primer y, nieprzyjemnie pachnie. Następnie lecimy z numerem dwa. Jest to base gel, czyli baza. I teraz trzeba będzie działać szybko, więc ja sobie po prostu, wiecie, wszystko przygotuję. Dobra. Następnie odczekujemy chwilkę i nadmiar zmiatamy. Teraz aktywator. I po każdym kroku trzeba nałożyć na kolor aktywator. Gdy robiłam ten mój pierwszy paznokieć, to właśnie aktywator ja nakładałam tylko na ostatnią warstwę.
I znowu bierzemy bazę. Delikatnie, żeby nie zalać skórek. Następnie bierzemy proszek i przysypujemy pędzelek i delikatnie zmiatamy. Następnie aktywator, baza i następnie aktywator. Więc tak wygląda nałożona jedna warstwa na wszystkie paznokcie. Teraz należy lekko spiłować to, co tutaj nam po prostu nie pasuje. Dobrze, lekko opiłowane. I teraz nakładam drugą warstwę już na całej długości paznokcia. I zasypujemy.
I następnie aktywator. Tak więc może Wam jeszcze z bliska pokażę, jak są paznokcie wykonane. No naprawdę uważam, że wygląda to naprawdę bardzo ładnie, bardzo efektownie. No, mi się naprawdę bardzo podoba. Jest to taki bardzo subtelny look. Wygląda to bardzo ładnie. Dogrywam Wam jeszcze taki szybciutki materiał, żeby Wam pokazać, żeby Wam pokazać, jak wyglądają paznokcie po dziesięciu dniach. Mam nadzieję, że aparat to oddaje, jak na przykład tutaj weszło powietrze. Widzicie, tutaj jest wszędzie powietrze. Po prostu źle, źle nałożyłam. Tak samo tutaj wczoraj w pracy otwierałam karton z towarem i po prostu zrobiłam odprysk, ale tylko dlatego, że tutaj po prostu już też wszędzie było powietrze. Jedyne, gdzie tego powietrza nie ma, to na tym pierwszym paznokciu, który wyszedł mi taki mocno gruby, w którym zalałam też skórki. To w nim nigdzie nie ma bąbelka powietrza. A tak się prezentują paznokcie po dziesięciu dniach. No będę je musiała poprawić, ponieważ po prostu już o włosy haczę wszędzie. Więc y, spiłuję je tyle, ile się da i nałożę po prostu kolejne warstwy. Ale i tak uważam, że wygląda to bardzo fajnie. Bardzo jestem z tego zadowolona, przede wszystkim dlatego, że nie mam uczulenia, a to jest dla mnie najważniejsze. Po tych dziesięciu dniach naprawdę mogę Wam z czystym sumieniem polecić y, paznokcie tytanowe. Są naprawdę dla alergików. Troszkę mówię, troszkę się bałam inwestować pieniędzy. No ale, ale tak, ale jest super. Tak więc, jeżeli podobał się Wam film, jeżeli podoba Wam się materiał tego typu, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do polubienia tego filmu, a my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!